Oczywiście strona, a dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense 6. Dzisiaj ze mną jest.
Xetorek, witam bardzo serdecznie wszystkich widzów kanału Cyran i zapraszam do mnie, bo nowy kanał, pozdrawiam.
Tak, kanał teraz pojawi się w karcie, jeżeli nie zapomnę.
No,
Będzie też w opisie. I pewnie końcowym.
dokładnie. No, jak coś, to na kanale będzie się pojawiał głównie Minecraft i czasami Bloonsy z Cyranem, albo i sam, bo czasami nie mam przyjaciół, a czasami mam. No, a więc tak, możemy zaczynać.
Tak. Chociaż, że ja do ciebie piszę 18 razy w miesiącu, a ty mi odpisujesz i potem nic z tego nie wychodzi.
No wiem, <laughs> bo ja nie mam czasu, bo ja, wiesz, ja jestem nauka itp. Itd., ponieważ jest kwarantanna, juhu. Po prostu każdy się cieszy.
I tak oni tą kwarantannę jeszcze przedłużą o co najmniej tydzień.
No na pewno, bo nie ma szans, bo teraz jak rośnie, to uhuhu.
No.
Ale całe szczęście dzieci nie są narażeni.
Dobra, ale spokojnie, ale czekaj, bo u mnie na odcinkach się nie gada o tym.
Okej. <laughs> Dobrze. Ja tam jestem kanałem, kurde, jestem kanałem politycznym, będę wyrażał swoje wszystkie te. <laughs>
Tak, Zbigniew Stonoga.
Dokładnie.
Ty postawić insta małpkę?
Jak chcesz?
Bo Wizarda mogę.
Kurde, no weź, no niepotrzebnie stawiałem tego swojego, no.
Nie, dobra, nie będę stawiał, bo to jest dobry taki Wizardzik.
A tak BTW to nie patrzcie na to, że my gramy w sobie, że my gramy jakiegoś easy, tylko my gramy daily challenge'a. No.
Tak, gramy sobie Daily Challenge'a, za którego dostaniemy jakąś tam małpkę. To był druid chyba?
Druid możliwe, no tak to był druid.
I 130 hajsu. Plus nie wiem, czy tą mapkę na easy przyszedłem, a więc ja może dostanę więcej.
Na pewno, kiedyś graliśmy na pewno tam jeszcze miesiąc temu, dwa nawet. Dobra. Juhu. Jeszcze teraz muszę zbierać, o Boże, Wall of Fire. Zapomniałem, że to jest pierwszy upgrade, to potem dopiero jestem.
Ja tam zawsze w Wizardzie idę wpierw pod Monkey Sensa, żeby widział Kano.
O, ja jestem idiotą i tak nie zrobiłem jak zawsze.
W ogóle pana tą taktykę. Była kiedyś u mnie na odcinku. Znasz to?
O, czyżby to Big Juggernaut?
Nie, nie. Chodzi mi o tą taktykę, że ustawiamy na jakimś miejscu, gdzie jest prosta linia go. Na samym końcu tej prostej linii ustawiamy go na lasty, żeby bił po całej linii.
No, mądre.
I tak ja to znałem w Bloonsach TD5. Ciągle tego używałem, ale potem tego zapomniałem i dopiero na kanale oglądaj, jeśli chcesz.
O.
Nie, nie zapłacił mi za reklamę.
No, <laughs> niestety. Ogólnie to tak, zapraszam na kanał Pierwszy Cel 5 subskrypcji. Mam nadzieję, że nam się uda to zrobić w przeciągu tygodnia.
A właśnie, bo ja tego miałem.
No.
A spoko, ja zaraz ci dam mu z multikont.
<laughs> Tak się.
Sugar wczoraj na odcinku taki zadowolony, że 10 subów i 0 filmów, a się okazało, żeby miał dwa ze swojego głównego konta, nie tego, na którym nagrywa, tylko głównego i ode mnie, plus jeszcze 9 moich multikont.
<laughs> Smutne.
Ale prawdziwe. <laughs> W ogóle ja ostatnio mega lubię chodzić w crossbowy. W tej.
Mm. Ja tam długo nie grałem, to tam wiesz, nie?
No. W ogóle gdyby nie ty, to ja bym pewnie jeszcze nie miał wymaksowanego maga.
No. No bo Mag jest dobrą małpką, a ty mówisz, że Mag jest do kitu.
No. Pamiętaj, że u mnie jest family friendly content.
<laughs> Chyba nie muszę cię przypominać czasami, co się działo, jak się wnerwiałeś w CSGO.
<laughs> Nie, tamto to było już dawno.
<laughs>
Ja w CS-a tak długo teraz nie grałem.
No ja też nie gram w CS-a, w sensie znudził mi się słaby, w sensie. I powiem tak, o wiele lepsze są gry family friendly content, moim zdaniem, w sensie.
Mhm.
Bo ja z CS-em mam tak, czasami mam fazę na CS-a przez jakieś 2 miesiące, gram jak kurde nie wiadomo kto, po czym mi się odechciewa grać strasznie. I chcę sobie pograć w jakieś Minecrafty.
No tak. Co żeś kosił na meczach?
I co?
Ja, a w tym całym Galaxy Stormie teraz na ty, to nawet były dwa treningi, które się nie odbyły. Czy to, nie, jeden się odbył, a ja od tamtego czasu nie.
To oni jeszcze grają?
No, ale.
Oni grają, o Boże, ale szkoda mi ich strasznie. Marnują swoje życie i nie lepiej grać jakieś Bloonsy czy Minecraft, tylko w CS, Boże, co za ludzie.
Mhm.
Ej, bo a zaraz będą szły te uzbrojone w pancerzu, nie?
A przecież mamy Wall of Fire'a.
A, no tak. Ale wiesz, jak to może działać.
Nie krak.
Wiesz, jak to może działać, nie? Że może rzucić to no właśnie tak.
No, za późno rzuci.
Albo rzuci na drugą stronę.
Już.
Okej.
To jest mega, że upgrade, poczekaj, to wydajemy 300. No z 300 hajsu, a chłop już widzi wszystkie te.
Ja tam nie pamiętam taktyk, bo ja wiesz, miesiąc nie grałem w Bloonsy, jakoś tak.
<clears throat> No. Ja sobie ostatnio złapałem fazę na Minecrafta, se grałem Survivala, po czym nagle mi teraz tak crashuje, że nawet go nie mogę włączyć.
Ja tam tak się wciągnąłem w jeden survival. Będzie na kanale nowy oczywiście seria, nie to, że będę nagrywał już jakby ten. Że uwaga, uwaga, pokonałem smoka w 8 godzin, Withera w 10. Pozdrawiam. No tak się wciągnąłem, że to szok, nie?
No, a ja właśnie widziałem te twoje timelapsy.
Smoka pokonałem w jakieś 8-7 godzin. Ale nie, to nie było to. Jakby ja nad tym. O, nie, nic nie mówiłeś, ja wcale nie mam innych kanałów, halo.
Ale ja widziałem, że ej, ja widziałem, że drugi timelapsik, czy trzeci, a ty już masz diamentowy kilof.
No ja w pierwszym diamenty znalazłem.
Ej, tylko że filmik, który trwa pół godziny na timelapsie, trwa godzinę w realu.
No tak, ale ja nagrywam filmy po 20 minut i potem przyspieszam to i trwa to jakieś 10 minut.
A średni czas oglądania wynosi 50 sekund.
No dokładnie. <laughs>
To jest najsmutniejsze, że my tutaj nagrywamy, że ten filmik już ma jakieś 7 minut, co?
Staramy się. Dokładnie, a co? Nikt do tego nie dotarł momentu, mogę się założyć.
No w sumie jak średni czas oglądania wynosi minutę pod ostatnim filmem.
A u mnie to ja w sumie nie chcę wiedzieć, jak to będzie wyglądało. Pewnie będzie, wiesz, w tydzień jedno wyświetlenie, nie zdziwię się. W końcu najgorzej, najtrudniej zacząć na YouTubie, potem już.
Im więcej masz subów, tym szybciej się kanał rozwija.
Mhm. Smutna prawda. Ale nie rozmawiajmy o tym, porozmawiajmy o innej rzeczy, na przykład.
A i no. Na przykład o tym, że twój mak robi wszystko, a ja sobie zaraz chyba idę strzelić dwójkę, bo mi się nudzi.
No dokładnie, Boże, wspomniała kiedyś tam. No, to fajnie tam masz.
Co?
Fajnie tam masz bardzo. O, postawię Ring of Fire właśnie, to bo też jest zarąbiste. Tylko może gdzie było Ring of Fire?
Ej, no, ej, a ja właśnie wyciągnąłem track shootera.
No <laughs> nie dla psa. Dobra.
A najlepsze są upgrade na dole jak dla mnie.
Z racji, że ja jestem idiotą, jak zawsze, to nie pamiętam upgrade'ów, przez to zrobiłem Launch Rank Tracks i Super Rank Tracks i po czym ulepszyłem na Ring of Fire.
Co za
<laughs> Pozdrawiam Domi. Fu, Xetorek, nieważne.
Ja właśnie nie wiem, czy mam do ciebie mówić Xetorek, czy Xetorek, czy Zetorek.
Ksetorek. Ksetorek, Ksetorek. Kuźwa Ksetorek. <laughs>
Co to się wetnie, bo family friendly content. No weź, no bo im więcej kuźwa mówisz, no nie, i będę musiał to wypikać.
Dokładnie. Pi, pi. Mogę się założyć, że będziesz tak leniwy, że tego nie zrobisz.
Tak, nie zrobię tego, bo cały mój montaż polega na tym, że dodaję intro, robię miniaturkę.
Montaż, robię miniaturkę, fajnie tam masz.
Przekopiowywuję opis z poprzedniego filmiku.
<laughs> Ja tam montuję w Sony Vegasie Pro 15, polecam. Fajny program. Tylko trzeba go się nauczyć.
W czym ty montujesz?
Sony Vegas Pro 15. Tylko trzeba się go nauczyć, ja się dopiero uczę.
A więc nie będzie jakichś super tych odcinków.
A ja jestem rakiem, ja jestem rakiem w gimpie.
<laughs> No ja też gimpa nie ogarniam, dlatego ja paint.net najlepszy.
No.
O, przeszliśmy już, już przetrwaliśmy, nie żeby coś.
Tak. Ile filmik trwa? No 9,5, 9 minuty.
No to idealnie, no to taki normalny, taktyczny filmik, który obejrzy chociaż trochę.
Dobra, to czekaj chwilę, bo jeszcze musimy coś porobić, żeby nabić tego 10 minut.
Ale po co? Komu to potrzebne?
A nie wiem, a nie, w sumie to nie potrzeba, no bo
Przecież my nie zarabiamy.
przecież nie będzie hajsu z reklam.
No dokładnie.
Zobaczcie. To jest Domi. To jestem ja.
Jaki domi, jaki domi, fu. Xetorek. X, Xetorek, kuźwa, co?
Zobaczcie, tak właśnie Xetorek dostaje w łeb. Dobra, ale ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie.
Ja też.
Zarobiliśmy sobie troszkę na tym odcinku. Nie realnego hajsu, ale hajsu w giereczce.
Zawsze się przyda.
Właśnie, Domi, pytanko jeszcze.
Tak.
Czy miałbyś plan, żeby kiedyś nagrać Minecrafta?
Tak, prawdopodobnie dzisiaj jeszcze nagram zaraz, żeby już było na zapas.
Że online, na przykład przez Aternosa.
No dokładnie. W sumie, ej, to jest spoko pomysł, żeby sobie poprowadzić serię z Cyranem, taka seria z Cyranem. <laughs> No dobra, no to nie zdziwcie się, jak dzisiaj pojawią się dwa filmy na kanale, a więc no.
No tak, normalnie.
Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie.
A w ogóle
Ty też musisz podziękować.
tak. Ja też dziękuję. Wbijajcie do Xatorka.
Xatorka.
Do Xatorka.
O, dokładnie.
Link w opisie. Subskrybujcie, łapkujcie i no co, no siemanko.
Żółty magiczny przycisk.
Yo.
No, elo, elo.